Można powiedzieć, że prosto z programu Pierwszego Polskiego Radia przy moim telefonie naszym gościem jest pani Maria Szabłowska. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam też.
Pani Mario, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że przyjęła pani ponownie zaproszenie. Bardzo mi miło. Tym bardziej, że już trochę czasu minęło.
Minęło, mnie też bardzo miło.
Tak. Pani Mario, zanim przejdziemy do pana Stanisława Sojki, bo po to się dzisiaj spotkaliśmy, aby powspominać Stanisława Sojkę, ale chciałem panią zapytać radiowo, bo przyznam szczerze, że nie pamiętam, czy panią o to pytałem, czy jeśli chodzi o audycje w Polskim Radiu, to pani je ma pani wpływ na to, jak one będą wyglądały?
To znaczy o moje audycje, czy w ogóle? Nie rozumiem.
Tak, o pani audycję.
No to ja je robię oczywiście. Nie rozumiem, no mam wpływ.
Okej. Okej. Bo byłem ciekawy, czy ma pani wpływ autorsko, że tak powiem, na audycję.
Ale tylko na moje własne.
Tak, o to mi chodzi właśnie.
Uh-huh.
Bo dzisiaj słyszałem początek pani programu i też był właśnie Stanisław Sojka, prawda?
Tak, tak, oczywiście. No niestety jak ktoś odchodzi, no to wtedy no zawsze robimy jakieś audycje jemu poświęcone.
Tak. Pani Mario, jak to się stało, że poznała pani pana Staszka Sojkę?
Poznałam, nie pamiętam, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że zawsze go znałam, ale no musiałam go poznać gdzieś albo na jakimś festiwalu, albo przy okazji jakiegoś koncertu. Nie pamiętam, ale to długa dosyć znajomość, jeszcze grubo przed tym, zanim się przeprowadził na Saską Kępę, a ja mieszkam całe życie na Saskiej Kępie. Więc jak już się przeprowadził na Saską Kępę, to już się dobrze znaliśmy. Jak był duet Sojka Janina, jak był popularny, to ja prowadziłam czasami ich koncerty, więc no jeszcze w tamtych czasach się znaliśmy. A potem już Staś był moim sąsiadem i go spotykałam. Często też siedział na Saskiej Kępie w takiej kawiarni. No nie tylko był gwiazdą, nie tylko był fantastycznym muzykiem i kompozytorem i w ogóle muzykalny niesamowicie, ale też był moim sąsiadem.
Mhm. A który był taki szczególny moment, w którym Stanisław Soyka stał się rozpoznawalny, że tak to nazwę?
Kiedyś stał się rozpoznawalny?
Tak.
No, on z muzyką rzeczywiście był zawsze związany od dziecka i jeszcze grał w kościele, bo tata jego był organistą w kościele, więc on też grał na organach w kościele, ale rozpoznawalny, no to dopiero jak sam zaczął śpiewać i tworzyć też piosenki, komponować. I od razu było wiadomo, że to jest ktoś nietuzinkowy, że fantastyczny wokalista, bardzo muzykalny. I też miał taką umiejętność tworzenia przebojów. Wydaje mi się, że ten czas, kiedy był z Janiną, Sojka Janina, taki duet, to wtedy też dużą popularność osiągnęli, bo te piosenki właśnie z tamtego okresu były takie no przebojowe.
Tak.
Staszek też bardzo dobrze śpiewał jazz, a wiadomo, że jazz no, nie jest taką muzyką niezwykle popularną i trochę trudniejszą, więc tutaj nie miał szansy na wielkie przeboje, ale właśnie ten czas Sojki Janiny dał im bardzo dużą popularność.
Tak.
I tym piosenkom, takim jak Tolerancja na przykład.
A na czym, tak? A na czym polegała jego nietuzinkowość według pani?
Jego nietuzinkowość polegała na tym, że on, jak się słuchało Staszka Sojki, to nigdy człowiek nie miał wrażenia, że to śpiewanie go jakoś męczy, albo że śpiewa nieczysto, albo że w jakiś sposób nie potrafi interpretować tekstu.
Tak.
Nie, u niego wszystko było takie no naprawdę na najwyższym poziomie. No, był fantastycznym wokalistą i też wydaje mi się, że się świetnie czuł na scenie. Bardzo lubił śpiewać, bo widziałam, jak te koncerty jego tam zapowiadałam czasami, że on wychodził na scenę z taką radością do publiczności. No i publiczność go też przyjmowała z radością, no bo świetnie śpiewał, miał repertuar wcale nie taki najłatwiejszy.
a jednak miał też przeboje. No wielka, wielka strata to jest, wielka.
Czyli to była muzyka dla prawdziwych, że tak to nazwę.
No, melomanów, wielbicieli piosenki, tak, to była muzyka trochę trudniejsza, ale bez przesady, a bardzo przebojowa, więc na tym chyba polegała jego, nie wiem, umiejętność przyciągania słuchaczy, bo na ogół ludzie się trochę boją jazzu, a Staszek, nie ukrywajmy tego, no, bardzo lubił jazz i bardzo to był bliski jemu gatunek muzyki i często to było słychać w jego piosenkach tych popowych takich.
Tak. Tak.
Aj, że to chyba jazzman śpiewa. No i on wszystko potrafił zaśpiewać, myślę. To był taki człowiek, który wszystko potrafił zaśpiewać.
Mhm.
I jazz, i popularną, nie wiem, tango Warszawo, prawda, czy takie popularniejsze piosenki.
Tak.
Wszystko on to umiał i też zawsze było widać, jak się było na jego koncercie, recitalu, że ta muzyka go niosła, że on to nie odrabiał jakiejś pańszczyzny, tylko on wychodził z radością na scenę, dawał recital i jeszcze jak musiał bisować, to też z chęcią bisował. No to był taki człowiek muzyka, naprawdę fantastyczny.
Tak. Właśnie wyprzedziła Pani jakby moje kolejne pytanie, bo chciałem zapytać, czy pan Staszek był artystą wszechstronnym według Pani?
Staszek był artystą wszechstronnym według mnie. No to już tak jak mówiłam, że on świetnie śpiewał jazz, on <laughs> śpiewał też w kościele jeszcze zanim został artystą, ale też i właśnie popularne piosenki. Pamiętam, że Agnieszka Osiecka, jak jeszcze żyła, mieszkała też na Saskiej Kępie i ona właśnie bardzo, bardzo chciała coś napisać dla Staszka Sojki. I ja mówię, no przecież jest twoim sąsiadem tutaj na Saskiej Kępie. No tak, ale ja trochę się go boję. Ja mówię, daj spokój, to jest fantastyczny człowiek, on będzie zaszczycony.
<laughs>
Ale Agnieszka mówi, ale ja nie chcę, żeby to była jakaś jazzowa ballada. Ja mówię, jak to mu powiedz, no bo to jest normalny człowiek, zrozumie to. No i z tego wyszło takie to tango, tango Warszawo, a skądinąd też wiem, że Staszek bardzo lubił tanga. Więc jak ona napisała taki tekst, bo nie wiem, co było pierwsze, ale chyba pierwszy był tekst, to musiał do tego takie tango skomponować.
Aha. Aha. A czy był jakiś taki szczególnie przełomowy moment w jego karierze? Czy to była piosenka Tolerancja na miły Bóg, czy jeszcze coś innego?
Piosenka Tolerancja była bardzo ważna, dlatego że on się wtedy... Ojej, przepraszam, muszę przerwać, bo nie możemy tutaj przez bramę przejechać. Nie wiem, czy zasnął pan strażnik, czy co. Przepraszam, muszę skończyć. Może za pół godziny, jeśli potrzeba jeszcze więcej, dobra? Bo nie mogę teraz, muszę tutaj coś załatwić.
Dobrze.
Dobra? Nawet za 15 minut. Dobrze?
Dobrze.
Dobra, to się rozłączam.
Moi drodzy, wrócimy jeszcze do rozmowy z Marią Szabłowską za 15 minut. Powracamy do rozmowy z Marią Szabłowską. Witam jeszcze raz, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
<laughs> Cieszę się, że ponownie się słyszymy. Zapytałem poprzednio pani Mario o taki przełomowy moment w karierze pana Staszka Sojki. Czy to była piosenka Tolerancja?
No to w pewnym sensie była piosenka Tolerancja, bo ona też była związana z pewnymi wydarzeniami w Polsce, kiedy trzeba było walczyć o tolerancję dla chorych, na przykład na AIDS i w ogóle o tolerancję dla ludzi jakichś trochę dziwnych albo mających inne poglądy i tak dalej. I ta piosenka jakoś, myślę, też ze względu na tekst trafiła do słuchaczy i szybko stała się przebojem. I potem pamiętam, jak prowadziłam koncerty tego duetu Sojka Janina, który nagrał tę piosenkę, no to oczywiście nie było mowy, żeby ten utwór się nie znalazł w programie koncertu, chociaż oni mieli dużo takich no, lżejszych tekstowo tych utworów. Więc to jest bardzo ważna piosenka dla Staszka i zresztą on wielokrotnie mówił, że jest bardzo ważna, także dlatego, że przekonał się, że jaką siłę piosenka może mieć, jeśli ma taki tekst, no i jeśli to pada na grunt jakichś wydarzeń dziejących się w kraju, tak jak to było w Polsce. Więc to bardzo ważny utwór, bardzo ważny.
Mhm. Mhm. A o czym opowiadały piosenki pana Staszka? Czy to były piosenki o jego życiu, czy wcale niekoniecznie?
To znaczy myślę, że były to piosenki o jego życiu, ale niekoniecznie, to były różne rzeczy. On Nie wiem, no mnie się wydaje, że on akurat był takim człowiekiem, że potrafiłby na każdy temat napisać piosenkę,
Aha.
pod warunkiem, że uzna, że temat jest ważny. Miał też duże poczucie humoru i taką lekkość w pisaniu tekstów, więc w połączeniu z tą muzyką zawsze taką przebojową, chwytającą słuchacza, no to wychodziły właśnie rzeczy, które się pamięta i się nuci.
Tak.
I zawsze jak się go zapytało, to kim ty jesteś, autorem czy kompozytorem, bardziej, bo wiadomo, że jednym i drugim, a on mówił nie, no to zawsze bardziej, że w muzyce czuje się, on tak powiedział, że w muzyce czuje się pewnie, natomiast na tym polu tekstowym to tak trochę po omacku stąpa, ale udawały mu się teksty także.
Tak. Mhm. Czyli to były takie jego refleksje na temat rzeczywistości, która go otacza.
Tak, można tak powiedzieć.
Mhm. Wie pani, mnie bardzo poruszyło też, jak i w jednym z wywiadów też w moim programie, kiedy był gościem w 23 roku, opowiedział taką też poruszającą historię odnośnie swojej mamy, że mógł liczyć bardzo na wsparcie mamy i podkreślał, jakie ważne było dla niego wsparcie mamy, nie?
Tak, tak, tak.
Muszę przyznać, że mnie to też bardzo poruszyło, bo
Mhm. To wzruszające, tak.
to coś na ten temat też wiem na co dzień jakby, nie?
No tak, oczywiście.
Tak, czyli rodzina była dla pana Staszka bardzo ważna.
Tak, oczywiście.
Ale wspomniała pani w którymś wywiadzie, że zna pani synów pana Staszka od maleńkości właściwie.
Tak, ale nie wszystkich. Tak, ale nie wszystkich. Znam dwóch synów Staszka. Tych, którzy, ale od maleńkości to nie wiem, nie, no chyba już nie pamiętam.
Tak.
Natomiast znam synów już, jak byli dorośli, dwóch, bo oni też się pojawiali na Saskiej Kępie i przychodzili do takiego już nieistniejącego lokaliku małego, takiego środowiskowego Saskiej Kępy, do takiej pizzerii i tam ich spotykałam. Potem, kiedy robiłam taki w naszym Domu Kultury Sasko-Kępskim taki koncert artyści polscy dla Ukrainy, w czasie, kiedy zaatakowano Ukrainę, no to właśnie i Staszek śpiewał w tym koncercie i ci dwaj synowie, którzy są muzykami, tam mu towarzyszyli też.
Tak. Mhm. Mhm. A jakie było podejście pana Staszka do popularności? Jak on się na to zapatrywał?
Aha, no on zawsze mówił, że kompletnie mu nie chodzi o popularność, ale jak już był popularny, to wydawało mi się, że nie sprawiało mu to przykrości, bo są tacy artyści, którzy nie lubią, żeby ich rozpoznawać albo żeby ich zagadywać, że wolą sobie sami przebywać albo we własnym towarzystwie.
Tak.
A Staszek raczej był zadowolony, jeśli ktoś tam coś mu mówił, że lubi jakąś jego piosenkę albo, nie wiem, widział jego koncert gdzieś kiedyś. To myślę, że był zadowolony, bo nigdy i zawsze bardzo tak, nawet jak raz tam pamiętam dosyć, właśnie chyba w czasie tego koncertu dla Ukrainy, jakaś taka pani z widowni go tam zaczepiała i tak dosyć natarczywie, to umiał zachować, nie wiem, on był bardzo grzeczną osobą, uprzejmą i umiał zachować twarz, nie przegonił tej pani i tak dalej, więc myślę, no był przyzwyczajony, no był bardzo rozpoznawalny, więc ludzie go zaczepiali na ulicy, na przykład na Kępie bardzo często.
Mhm. Tak.
A niektórzy to mówili, a ja tu przyszedłem, bo wiem, że pan tu gdzieś mieszka i że może pana spotkać, a pan tu siedzi w tej kawiarni.
Urocze, prawda?
Tak, tak.
Chyba <clears throat> coraz mniej wydaje mi się w naszej rzeczywistości jest takich sytuacji, że ktoś mówi, a tutaj, ja tutaj jestem, bo wiem, że pan tu mieszka i tak myślałem, że pana spotkam.
Tak, to prawda, że pana spotkam, tak, tak.
To się chyba nie zdarza dzisiaj, prawda?
No w każdym razie nieczęsto.
No, no, ale to też chyba trzeba mieć wokół siebie taką aurę po prostu, jaką miał pan Staszek chyba.
No miał, no to był wielki artysta, to był wielki artysta, on był tak muzykalny niesamowicie, co zresztą też na próbach wszyscy mówili, na jakichś tam festiwalach czy coś, że no Staszek przyjdzie na próbę, a to zaraz za 3 minuty zejdzie, bo on długo nie próbuje, bo on to wszystko było w nim, ta muzyka.
Pani Mario, przepraszam, ale muszę wrócić do tego, co się wydarzyło tydzień temu. Jak pani się dowiedziała o tym, co się stało?
Ja się dowiedziałam z telewizji chyba, ale właściwie to nie wiem, bo to było tak straszna wiadomość, taka, bo zwłaszcza, że go widziałam w tym Sopocie, jak był, tam gdzieś go w jakichś migawkach widziałam i w ogóle i nagle, że nie pamiętam okoliczności, jak się dowiedziałam, na pewno z telewizji, ale w którym momencie i o której to godzinie było, to jakoś widocznie wyparło się to ze mnie, nie pamiętam.
Aha, bo myślałem, że może miała pani telefon czy coś takiego.
Nie, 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 to przez telewizję, TVN.
Aha, aha. Czy wiadomo w ogóle, co się tak naprawdę wydarzyło?
Stało? Nie, nie wiem, nie wiem, może wiadomo, ale ja nie wiem i nie wiem, czy w ogóle było to w jakiś sposób publikowane, nie mam pojęcia.
To znaczy ja kilka dni temu rozmawiałem prywatnie, ale myślę, że mogę to zdradzić, bo zadzwoniłem w zupełnie innej sprawie do Piotra Stelmacha,
Aha, aha,
ale bo Piotr się mnie zapytał, co u ciebie słychać i tak dalej. Ja mu powiedziałem, że ostatnio jestem taki przybity jakiś, że cały <clears throat> cały poniedziałek, cały piątek właściwie zastanawiałem się, co się tak naprawdę wydarzyło.
i ty. Mhm.
I Piotr mi wtedy powiedział coś takiego, że pan Staszek po prostu źle się poczuł po próbie.
No tak, i poszedł do hotelu, to ja wiem. I, i, i i poszedł do hotelu, tak.
Tak.
I miał wrócić dopiero na koncert.
Ale nic więcej nie wiadomo tak naprawdę.
No bo nie wiadomo, bo on był w tym hotelu, a potem jak miał przyjść na próbę i nie przychodził, czy nie wiem, nie wiem, dlaczego ktoś tam wszedł do niego, do tego pokoju. To w każdym razie już nie żył, więc dlatego nie wiadoma jest przyczyna śmierci.
Bo w poniedziałek, w ten poniedziałek w tym tygodniu miała być sekcja zwłok niby pana Staszka, ale nie było chyba.
Ale nic nie wiemy, no właśnie, nie wiem, ja nic nie wiem na ten temat.
No.
Czy takich artystów jak pan Staszek dzisiaj brakuje?
No na pewno. Takich artystów jak Staszek to zawsze brakuje, bo zawsze jest świetnie, kiedy artysta jest wybitnie muzykalny, jeszcze sam sobie pisze piosenki, wszystko umie zaśpiewać, zagrać. Zawsze, zawsze brakuje i będzie brakowało takich artystów. Na szczęście no, oni nagrywają i nawet tak jak Staszek tak nagle nas zostawiają, no to te piosenki i ta muzyka cała z nami jest i będzie.
No. Ale jeszcze a propos tych tragicznych wydarzeń, teraz mi się przypomniało, bo gościem w Faktach po Faktach w TVN24 była Natalia Grosiak,
A ta, która z nim śpiewała, tak. Tak?
która miała z panem Staszkiem próbę i ona powiedziała, dzieląc się wspomnieniami, przytoczyła takie zdanie, że niby pan Staszek po próbie miał powiedzieć do niej, tutaj cytuję, nie wiem, czy dotrwam do jutra.
Śpiewać, tak, tak. A tak, ja też to gdzieś czytałam. Tak, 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 tak.
Więc być może on coś czuł.
Czytałam to. Miał jakąś, coś przeczuwał. Być może.
No. Też było dosyć głośno o jego problemach zdrowotnych, prawda? Z otyłością i tak dalej.
Prawda, tak, tak. Miał już dużą nadwagę, której nie powinien mieć. Tak, to tam wszyscy wiedzieli, no ale
Ale chyba sobie z tym poradził, prawda? Jakoś.
to nie wiem, no chyba nie do końca, bo jednak miał tą wagę taką, no ponad normę zdecydowanie.
Aha.
Mhm. Panie Tobiaszu, muszę kończyć, bo już dojechałam do miejsca przeznaczenia i już nie mam czasu na rozmowę.
Dobrze, Pani Mario, bardzo dziękuję.
Dobra?
Tylko chciałem jeszcze o coś panią poprosić poza anteną, dobrze?
Proszę bardzo. Dobrze, dobrze.
Momencik. Ja tylko zapowiem muzykę i zaraz do pani wracam.
Dobrze.
Naszym gościem była Maria Szabłowska. Dziękuję.